Tematem mojej pogadanki, bo jak zwykle jako się tam dzień układa i zawsze się jakieś rzeczy pojawiają, nowe dzisiejszym tematem pogadanki będą panie i ich podejście do swoich panów, czyli dziewczyn podejście do chłopaków. Jakież ono jest dla mnie dziwne i niezrozumiałe. Kiedy dziewczyna zaprasza swoje koleżanki, wszystko jest bardzo fajnie. Kiedy wychodzi z tymi koleżankami, wszystko jest bardzo fajnie. Zazwyczaj jej chłopak, mąż, narzeczony, partner nie ma nic naprzeciwko. Wszystko odbywa się w duchu zrozumienia. No chyba że oczywiście gościu jest jakiś lekko przestawiony, jest wyjątkowo zazdrosny o koleżanki. Chociaż rzadko się to zdarza, ale są przypadki, wiadomo, że jest różnorodność w naturze. Co natomiast się dzieje, jak yy, facet, chłopak mówi, że on to gdzieś idzie z koleżankami albo gdzieś koledzy wychodzą. Zawsze jest ola Boga. Boże, dramat w trzech aktach, przyjdą, zaraz nabrudzą, gdzieś pójdziesz, będziecie palić cygara, yy, pić whisky, nie wiadomo co, gadania, gadania, po prostu całe mnóstwo. Druga sprawa. Yy, znam wiele takich przypadków, że, że faceci, jak to faceci, mają zazwyczaj jakieś hobby. Nie wiem, czemu kobiety nie mają swojego hobby. Rzadko się zdarza, żeby, żeby się trafiały dziewczyny, które mają jakąś pasję, która je pochłania, nie wiem, wędkarstwo, sklejanie modeli, nie, szydełkowanie, dzierganie jakichś pletów na tym, na szydełku. No, no ja mówię, każde hobby jest e, mile widziane. Kurwa, będą mi się teraz ciężarówki tu wyprzedzać. No po prostu, co za debile. Dobra, już. Kobiety zazwyczaj nie mają swojego hobby, nie mają żadnej pasji, który, która by ją, ją pochłaniała, ale z drugiej strony jak ma ten facet, nie wiem, lubi sobie sklejać modele albo cokolwiek, no porozmawiać przez C B Radio, czy jest krótkofalowcem, no, ma hobby, spędza je w domu, nigdzie nie łazi, nie wychodzi, nie wiadomo gdzie nie znika na całe dnie i tak jest kurwa źle. Zawsze jest pod górę, zawsze jest to, albo to przeszkadza, to ci szumi, tu mi klej śmierdzi, tu będziesz farbkami machał, na ryby, to wszędzie te twoje wędki, spławiki. Dziewczyny, zastanówcie się, póki czas, bo jak będziecie takimi starymi prukwami i będziecie tym swoim partnerom utrudniać życie, to niestety skończy się to, że będziecie same. No. Historia zna takie przypadki, ja znam takich całe mnóstwo, że właśnie upierdliwość tej żony, matki, partnerki, kobiety, dziewczyny jest tak przeokrutna, że ten chłop już w pewnym momencie nie wytrzymuje. Pomimo tego, że on was kocha nad życie, ale już go tak utrujecie sakramencko, że nie jest w stanie na was patrzeć. Po prostu same się obrzydzacie. Tak więc taka, taka uwaga. O, tutaj znowu pan wszystkich uczy, jak jeździć.
Także taka uwaga, nie zadręczajcie tych swoich partnerów, jeżeli same nie jesteście w stanie znaleźć sobie jakiegoś zainteresowania, bo nie można siedzieć dwadzieścia cztery godziny na dobę i patrzeć sobie w głęboko w oczka i gładzić się po pupkach. Być może jest to możliwe, jak się ma czternaście lat, albo szesnaście, albo osiemnaście, ale jak już przychodzi, trochę się ze sobą spędza czasu, jesteś ze swoją dziewczyną, nie wiem, dziesięć lat, no na dziesięć, co ja już tutaj przesadziłem, dwa lata, trzy lata, no to niestety nie da się siedzieć dwadzieścia cztery godziny na, do, na dobę i patrzeć sobie głęboko w oczy. No to jest niewykonalne. Także dlatego polecam Wam, drogie panie, żebyście się zastanowiły nad swoim postępowaniem. Jeżeli macie faceta, którego kochacie i chcecie, żeby on z wami był, to go nie ograniczajcie. Jak ma hobby, chce iść sobie na ryby, to niech idzie na ryby. Jak chcecie, to idźcie z nim. Tylko że żeby nie było tak, że pójdziecie i będziecie cały czas klepać. Blablabla, w kółko, w kółko będzie klepanie. Nie, idźcie, zobaczcie jak to jest, spodoba wam się, okej, nie spodoba się, następnym razem nie idźcie. Nie wiem, chłopak yy, skleja modele, montuje w nich silniki, lubi sobie polatać w wolnej chwili yy, z kolegami na lotnisku. No nie ograniczajcie go, on nie robi nikomu krzywdy. Wam nie robi krzywdy żadnej, on będzie jeszcze szczęśliwy, będzie się mógł pochwalić swoim kolegom, że ma wyrozumiałą dziewczynę, kobietę, żonę, że ona go wspiera w tym, że on sobie tam skleja te samochody, te samoloty. Wiadomo, jak, że jeżeli jedynym hobby waszego faceta jest picie w klatce z kolegami, no to, no to takie hobby faktycznie może się szybko znudzić i wcale nie, nie pochwalam. Ale jeżeli macie normalnego faceta, a zazwyczaj tak się zdarza, że każdy facet ma jakąś pasję, nawet głupie granie na komputerze, cokolwiek, na konsoli chce sobie pograć, siedzi w drugim pokoju, nie chodzi na dziwki, nie chodzi na kurwy, nie chodzi wyrywać towarów. Dajcie rzecz mu spokój, podajcie mu browar, przynieście mu Coca-Colę, lećcie do sklepu po chipsy. Tylko oczywiście, żebyście grubasa nie wychowały, także to też trzeba brać to pod uwagę. Także polecam wszystkim, bo, bo naprawdę to, co ja obserwuję, są super fajni faceci i są po prostu tłamszeni przez te swoje żony. No są faceci, którzy się nie pozwolą stłamsić, bo jednak wydaje mi się, że facet powinien trochę, trochę umieć czasami potrząsnąć tą swoją kobietą. Może nie dosłownie, bo nie pobieram takich rozwiązań, ale no nie może się po prostu na, na pełnym polu poddawać ze wszystkimi rzeczami. Musi troszkę tych swoich możliwości wywalczyć, bo, bo drodzy panowie, jak od samego początku będziecie przysłowiową miętką fają i nie będzie, będziecie no, wykonywać wszystkie widzimisię waszej kobiety, to zapewniam wam, że u niej się taka śrubka poluzuje w głowie, jej fanaberie już będą tak nieprawdopodobne, że nikt tego nie zniesie, nie zniesie. Także dla własnego dobra nie zgadzajcie się od samego początku na wszystko. Żeby ta kobieta wiedziała, że nagle jest stop, jest koniec, bo to jest tak jak z dzieckiem. Dziecko cały czas bada, ile może zrobić. Tak samo z kobietą. Ona będzie cały czas, do końca życia. Nie to, że się tak uda, ale cały czas do końca życia będzie próbowała Jak może daleko się posunąć. No i wy musicie mieć niestety tytanowe jaja i w pewnym momencie uderzyć pięścią w stół i powiedzieć dalej już nie, dalej już nie brnij, nie idź tą drogą. I to jest właśnie zadanie na dziś. Wy, drogie panie, nie popychajcie coraz dalej tej granicy, a wy, drodzy panowie, nie pozwalajcie, żeby tą granicę te kobiety przepychały za daleko. Trzeba zachować w życiu równowagę. Nie może być cały czas za fajnie, nie może być cały czas za niefajnie. Jeżeli już macie dzieci, już wam się zrobi rodzina, to też pozwólcie temu facetowi czasami wyjść, gdzieś się wyszaleć, bo potem się to kończy tak, że jest wyjazd pracowniczy i jak taki chłop nie był spuszczony ze smyczy przez pięć lat i on gdzieś pojedzie, to albo się zapije na śmierć, albo się opije i utonie, albo wpadnie pod samochód po pijaku, a tak jak on jest regularnie, jest upuszczane z wentyla, to jest okej. Tak jak jest dętka w samochodzie, jakbyście ją cały czas pompowały, bo kobiety mają to, to, to w sobie, że one tak lubią pompować. Tak byście tak pompowały, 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 to nagle ta dętka wybuchnie. I to samo z takim facetem, jak będziecie tak cały czas go pompowały, cały czas, ja sobie zdaję sprawę, że kobiety to mają takie te różne swoje dni, raz jest gorzej, raz jest lepiej, hormony szaleją, ale jak już te hormony szaleją cały miesiąc, to no, musicie sobie dać na wstrzymanie, kupić sobie jakąś herbatkę Paracelsus albo zafundować porządną lewatywę i to może was trochę wyluzuje. I nie, nie zamordujcie tych swoich facetów. A wy, drodzy faceci, też poświęćcie chwilę czasu dla swoich pań. Nie tak, że tylko będziecie jeździć na te ryby i, i, i nic innego. Bo najważniejsza w życiu jest równowaga. Mam, yy, mam wiele, no, człowiek już żyje trochę lat, ma tych znajomych całe mnóstwo, są to znajomi ze szkoły podstawowej, średniej, yy, z późniejszych lat. Yy, I widać, jak to wszystko wygląda, jak są udane związki. Właśnie te związki udane zazwyczaj to są takie, kiedy, kiedy jest zachowana równowaga. Jeżeli facet gra na gitarze i chce iść do garażu i grać na gitarze albo walić w bębny, to jeżeli ta jego druga połowa mu na to pozwala, już nie mówię, żeby pozwalała, zachęcała go do tego, ale nie chodzi i nie brzęczy, że, że to jest nie tak, że to jest nie to, że tego nie można, że a dlaczego nie z nią, a dlaczego nie na spacer, a dlaczego nie będą razem lepić pierogów. No jeżeli, jeżeli mu pozwala na to, żeby sobie te pograł na tej gitarze, pobębnił w te bębny, czy cokolwiek tam lubi robić, pod warunkiem oczywiście, że to jest wszystko zdrowe, bo <clears throat> no bo to wiadomo, że musi być ten balans zachowany, to takie związki trwają dość długo i, i ludzie są szczęśliwi, nie nudzą się sobą nawzajem. Takie znowu związki, gdzie jest tylko jedna strona dominuje, a nie daj Bóg, jak jeszcze dominuje, to strona kobieca, która nie ma żadnych barier, ani granic, albo, ani zachowań, kiedy już, już nie ma żadnej na niej smyczy, nie ma, nie ma żadnej bariery, to ona już po prostu pójdzie szeroko, tak szeroko jak się tylko da, no to wtedy te związki się nie udają. Bo nagle ten facet utłamszony, umordowany, pójdzie gdzieś kiedyś na jakiś wyjazd integracyjny, nie wiem, gdzieś się na pewno tak zdarzy, że się spuści z tej smyczy. No i wtedy go już nie odzyskacie. Niestety, jak pójdzie w las, to ogary poszły w las i już się ich nie dojdzie. Niestety taka jest prawda. Tak więc statystyka, drogie panie, jest przeciwko wam. sto dziesięć kobiet na stu mężczyzn, a teraz jeszcze, biorąc ostatnie dane statystyczne, kiedy dużo panów z tego kraju wyjechało za granicę na zarobek, to jest jeszcze gorzej, ta statystyka wygląda, bo jest, nie wiem, chyba sto dwadzieścia pań na stu panów. I naprawdę facet jest towarem deficytowym. Tak więc, jeżeli macie takiego faceta, który jest ok, akceptujecie go, bo widzicie, jakie, jakich mają partnerów wasze koleżanki, to naprawdę nie mówię, żeby go nosić na rękach i całować po nogach, ale dać mu odrobinę swobody i wspierać go w tym, jeżeli będzie, będzie chciał, nie wiem, jakieś swoje pasje rozwijać, czy cokolwiek innego. To samo jest w seksie. Jak chcę poeksperymentować, to nie to, że was głowa boli, tylko do roboty. Bo tutaj, drodzy panowie, statystyka jest po naszej stronie i nic się na to nie poradzi. A wy, drogie panie, yy, zważcie na to, że, że jeżeli jest już taki facet umęczony straszliwie, to naprawdę trafi się inna kobieta, która zna te tajne zasady, które wam teraz przedstawiłem, która nie umorduje tego faceta, która okaże mu odrobinę zrozumienia, no i on się nie będzie pięciu minut zastanawiał, bo popatrzy na dotychczasowe swoje życie, kiedy tylko jest praca, dom i w tym domu jeszcze nie może robić nic, a zobaczy, że jest kobieta, która będzie praca, dom i jeszcze jakieś przyjemności poza tym, to on nie, nie zostanie z wami. Pomimo tego, że, że będą jakieś tam zobowiązania, nawet będą związki formalne, nawet się pojawią dzieci, będzie rozwód i wy zostaniecie same, bo to zazwyczaj jest tak, że, że kobiety zostają z tym całym bałaganem, a facet idzie do młodszego modelu i układa sobie miło życie. Także tyle. Dzisiaj tym optymistycznym akcentem. Kolejny raz dałem upust swojej, ee, swojej, nie wiem czemu. Kolejny raz wam dałem dobrą radę. O, upuściłem trochę z misy wiedzy, którą gromadzę przez wiele lat. I jestem strasznie zmordowany tym upałem, spocony nie wiadomo jak, tak więc, tak więc już dalej nie pierniczę, bo siedzę w korku, a muszę się sobie dojechać tutaj do centrum targowego. A już widzę znak do skrętu, także kończę na dzisiaj to moje wywody. No i w kolejnym korku na pewno znowu przykręcę kamerę i będę opowiadał na jakieś inne tematy.